No, witam Was serdecznie. Dzisiaj przygotowałem taki film, w którym chciałem Wam pokazać taką przykrą dla mnie sytuację. Otóż w ubiegłą sobotę o godzinie szóstej piętnaście wypuściłem do lotu moje gołębie z, młode z pierwszego lęgu. One tam były na ten trening wypuszczone razem z tymi moimi trzema wolnymi samczykami, czyli z tym takim białym warszkopkiem i dwoma murzynkami. No i y, nic nie wskazywało na to, że ten lot będzie taki tragiczny, ale y, po prostu kiedy wypuściłem gołębie, y, była taka tam lekka mgiełka, taka, taka chmura y, niska. Y, zresztą było to po y, poprzedniego dnia była burza, w nocy jeszcze padało, po tym deszczu uważałem, że to jest takie mgliste powietrze, y, ale warunki były dobre do lotu. Wypuściłem te gołębie i one praktycznie bardzo szybko, jak się okazało, poszły w zakrycie. No i podczas tego przykrego dla mnie lotu straciłem sporo gołębi. Otóż tutaj mam zanotowane, straciłem wtedy dwa gołąbki siwe, dwa czarnokrasy, jednego siwokrasego. Straciłem wszystkie moje blankopki, które były wtedy w oblocie. Tam było pięć blankopków i straciłem dwa murzynki. Nawet wydawało mi się, że tych blankopków straciłem więcej, ale taka dokładna analiza tutaj pozwala mi stwierdzić, że tych blankopków straciłem dokładnie pięć. W sumie dobrze też się stało, że zdążyłem tam do gołębnika rozpłodowego dwa blankopki sobie odłożyć po parce od Marka Stawarskiego, a też jeden z blankopków po prostu nie poleciał. No a to akurat nic dobrego, bo nie wiem, czy te gołębie będą z tej pary po prostu lotne. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja z kolejnymi gołębiami. No i niestety no, do dzisiaj nie udało mi się e, tych gołębi odzyskać. E, tylko jednego gołębia odzyskałem, który Po prostu był jeszcze dosyć młody zmienniaczek i zameldował się w gołębniku u kolegi, który po prostu mnie znał i zadzwonił i dał mi znać, że taki gołąb się u niego znalazł. Ten kolega mieszka pięć kilometrów ode mnie w miejscowości Złotniki Kujawskie. No i potem się okazało, że w tych Złotnikach Kujawskich yy, widziane były tam w sobotę, czyli właśnie wtedy, kiedy te gołębie zginęły, dwudziestego siódmego czerwca. Widzianych było kilka gołębi, które yy, jeden z kolegów nazwał takimi biało-czerwonymi. No domyślam się, że chodziło właśnie o te moje blankopy. Tam też jeszcze usiadł murzynek u jednego z kolegów, który mnie o tym powiadomił, że taki właśnie gołąbeczek u niego siedzi na, na gołębniku, na dachu gołębnika. Przysłał mi tam na WhatsAppa zdjęcie, także to był gołąbek Mirka Bigosa. Kolega tutaj właśnie poinformował mnie, że taki gołąb siedzi. Ja potwierdziłem, że to jest mój gołąbek. No i niestety okazało się, że gołąb ten nie wszedł do niego, do gołębnika i ostatecznie kolega ten we wtorek wyjeżdżał już do pracy w Norwegii. Gołębiami się zajmowała jego żona, ale jak się okazało, niestety gołąb ten po prostu no, nie wszedł do niego, do gołębnika. To dobra cecha. Był to gołąb po gołębiach, po murz-, parce murzynów od Mirka Bigosa, który zapewniał mnie, że te gołębie wtedy, kiedy giną, to niezbyt chętnie <laughs> wchodzą do obcych gołębników. Z reguły tam po prostu nie wchodzą i jeżeli nie wejdą, no to, to raczej zginą gdzieś tam z głodu, aniżeli dadzą się złapać. No nie wiem, może ktoś tego gołębia złapał. On miał obrączkę numer A R dwieście trzydzieści jeden. Zresztą apeluję do wszystkich, do wszystkich hodowców gołębi, którzy być może po, po prostu złapali jakiegoś z tych gołębi, który mi wtedy przepadł. Przypominam, tam były dwa gołębie siwe, dwa gołębie czarnokrasy, siwe, czyli takie niebieskie, dwa gołębie czarnokrasy, czyli takie Czarne pstre, z dużą taką ilością koloru białego, z takimi czarnymi plamami. Był gołąb siwo-krasy, czyli taki siwy pstry, też dosyć mocno białego, i czerwone blankopy, czyli takie gołębie właśnie o umaszczeniu takim czerwono-białym, z białymi znakami na głowie, z białymi lotkami, z białymi sterówkami, pokrywy skrzydeł, szyja w kolorze czerwonym. I dwa murzynki, czyli dwa takie roztoczańskie, takie ciemne gołębie. Oba, o ile pamiętam, miały białe lotki. I te wszystkie moje gołębie, które mi zginęły, miały obrączki z tego roku, czyli takie szare E E dwa tysiące dwadzieścia, numer siedem, i miały one serię oznaczoną literami A R i wszystkie one miały w serii od tam dwustu kilku do dwustu tam załóżmy czterdziestu. W tym przedziale gołębie mi poginęły. No i niestety tak to się też dzieje z tymi naszymi gołębiami, że one po prostu czasami gdzieś tam bardzo wysoko wylatują i zwłaszcza jeżeli są to, są to młode gołębie, to później nie mogą odnaleźć drogi do domu. Tak się stało z tymi moimi. Niestety straciłem je, ale tak to jest w tym naszym sporcie. Przedstawię Wam teraz film, który pokazuje, jak do tego doszło, tam z takich nagrań, które przekazywałem moim kolegom na naszą grupę wspólnego gołębnika W G E J B Zamoy Pigeons Loft dla uczestników tej grupy, gdzie ich tam informowałem, jak wygląda sytuacja właśnie z tymi moimi gołębiami. A przy okazji apeluję do wszystkich, którzy może weszli w posiadanie gołębia oznakowanego obrączką z tego roku, czyli taką szarą z numerem serii A R od tam dwieście jeden do dwieście czterdzieści. Takie one miały numery. Zapraszam Was teraz do oglądania tego filmu i zachęcam Was do tego, abyście się w komentarzach podzielili tym, czy rzeczywiście też u Was dochodziło do jakichś większych strat. W rozmowach z naszymi kolegami, którzy hodują gołębie zamojskie, roztoczańskie i inne gołębie wysokolotne, dowiadujemy się, że w tym roku było sporo strat. Te pogody burzowe, deszczowe, z nagłymi zmianami pogody, jak się okazuje, są dosyć zdradliwe dla gołębi wysokolotnych. Zapraszam teraz już na tą relację, którą przygotowałem wtedy właśnie, kiedy te gołębie zginęły.
I w tym miejscu już serdecznie Was pozdrawiam i zachęcam do oglądania kolejnych filmów na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.
No, witam Was, koledzy. Wypuściłem jakieś dwadzieścia minut temu moje wszystkie młode z pierwszego lęgu, murzyny i zamojskie. I widzę, że teraz tutaj takie chmury płyną, które na wysokości, nie wiem, dwustu metrów się przemieszczają. Widzicie to? No i nie wiem, czy je odwiało, czy co. Śladu po nich nie ma. Po prostu śladu nie ma, no. Jeden tutaj się kręci tylko. To jest chyba od Rysia ryło. Taki bocianek. No i tam dwa na dachu są. Dwa na tym krzyżaku. A tu ich było, kurczę, ponad dwadzieścia i jeszcze trzy samce luźne. Nie ma ich nigdzie. Ha. W szoku jestem. Zdążyłem posprzątać gołębnik, o kaczki lecą. Zdążyłem posprzątać gołębnik i wracam. Nie ma śladu, o te chmurki tutaj tak płyną szybko. Tam mgła taka. O, teraz kolejna mgła nachodzi tutaj. Ale to nie jest jakaś potworna prędkość, kurczę. Nie wiem, gdzie one są. To jest niemożliwe, żeby tak wysoko poszły. Że ja ich tutaj nie mogę wypatrzeć. No, chyba że mi taki numer wywinęły. Oj, kurde, szok. Co z tymi gołębiami się robi to? No, zdążyłem, kurczę, posprzątać gołębnik, no. A jeszcze no... No ile mi to zajęło, sprzątanie gołębnika? dziesięć minut? A zobaczcie, jak ta chmura płynie. I zaraz przeleci. O, na prawo płynie, czyli w kierunku zachodnim, ze wschodu na zachód. I leci. O, zaraz zejdzie z kadru.
No jest siódma czterdzieści sześć i jeden siwy schodzi. Nie wiem, czy to jest zamojski, czy murzyn. Ale siwy. Podejrzewam, że mój taki siwy murzynek. I schodzi z góry. Nie wiem, czy go widać, kurczę. Cholernie źle się... O! Było go widać przez sekundę na ekranie. O, jest. To jest zbliżenie pięciokrotne ponad pięć przecinek dwa. I tak sobie tutaj sfruwa z góry. Czyli one poszły do góry. Nie na bok, tylko do góry. Szok. Ale je poniosło, kurczę. Ten pierwszy, który schodził, to jest W czterdzieści, ubiegłoroczny samczyk. I tutaj teraz kolejny idzie. Białolot tym razem. Murzyn. Także tam one są u góry. Tam mi miga jeszcze biały gołąb u góry. Czyli one weszły w zakrycie totalne. Jest tam jeszcze biały gołąb. Kurczę, tutaj zrobię powiększenie. Oj, za dużo, sześć to. Cholerny ekran. dwa osiem. O, nastaw się ostrość, jest. Od razu ucieka. A, pust. O, jest. Jest białolot, dwa przecinek osiem. I miga mi biały gołąb powyżej niego, ale to tam jest na granicy zakrycia. Czyli te cholery są w zakryciu. Szok. No to tam jakiś blanko pewnie, albo, albo kolejny stary schodzi. Biały, właśnie wolny samiec był. Że tam u góry biały miga. No w szoku jestem. O, i ciemny tam jeszcze jest. Czyli pojawiają się. Weszły w zakrycie. Ale mnie zdziwiły te gołębie. A D dwadzieścia osiem to jest ten murzyn z dwa tysiące siedemnastego roku, stary bez pary.
Tak jest, czyli W czterdzieści zszedł. Ubiegłoroczny samczyk, wolny.
I teraz kolejny stary samczyk zszedł
na dół.
O proszę bardzo, Blankop. Schodzą. Jest Blankop. No kurczę, tylko go naostrzyć nie to. To jest masakra. A zaraz w tą chmurkę wleci, to będzie. O, jest Blankop. Czyli schodzą. Coś z tego będzie. Nie przypadły wszystkie, ale <laughs> mnie załamały. No szok.
Ten Blankop to to jest Wojtka Załuskiego. Proszę bardzo. Zameldował się.
Aha. Jak on to zrobił, to nie wiem.
Tak jakby schodził z tymi moimi.
No i teraz schodzi z góry biały gołąb i siwy. Czyli to będzie pewnie siwy murzyn, młody. A biały to zobaczymy, czy stary samczyk. Ale wygląda mi na blankopa. Oj, zeszły z tych chmurek to. O, teraz wchodzą tu z powrotem. Oby to był blankop. Jest nadzieja, jak tam z nimi ten biały ubiegłoroczny zostanie. Doświadczony samiec jest. Ale kurczę, nic więcej mi tam na razie nie miga. A te schodzą spokojnie, bez paniki, nawet szybuje ten siwy. Bardzo spokojnie szybuje, także paniki jakiejś nie ma. No zobaczymy, co tu się będzie działo. Ale schodzą z góry, były w zakryciu.
Po ósmej wylądował ten
biały. I biały to był warszkop ubiegłoroczny
i murzyn yy, na różowym znaczniku, czyli po
zmieniaczce czubatej od Seroki i, i po moim murzynie. A na razie tam u góry nic nie widzę.
Czyli to, co dobrze widziałem, że mi migał
biały gołąb i ciemny, to te dwa zeszły z góry. Ten biały i ten ciemny. Czyli ten murzyn zeszły z góry i cisza.
Teraz to już jest cisza.
No nie było mnie w domu, dochodzi pół do drugiej i wrócił szkaplerzaczek, tutaj siedzi na dachu po prawej. Ten murzynek wrócił z białymi lotkami. Siwy. Zaraz zobaczymy, czy to jest ten, co był, czy to jest nowy siwy. I siwy wrócił po lowelasie. No coś tutaj jednak ląduje. Aha, i zmienniak jest na dachu z pomarańczowym znaczkiem. To to będzie po podarka murzynach. Nie, podarka murzynie i mojej zmienniaczce, tak. Podarka murzynie i mojej zmieniaczce. O, i wrócił od Rysia szkaplerzaczek siwy. To na razie wróciły te gołębie, czyli szkaplerzak raz, mój szkaplerzak dwa, murzynek trzy i zmienniaczek cztery gołębie wróciły. Bo ten tutaj już był, Rysia szkaplerzak, on nie poszedł do góry. No do szczęścia to jeszcze tylko burzy brakuje. Kiepsko na powrót. No jest dwudziesta pięćdziesiąt. Młode miały naprawdę dobre warunki po południu do powrotu, bo była piękna pogoda. Teraz też jest jeszcze bardzo ładny wieczór, spokojniutki, bez żadnego zachmurzenia. Bardzo sympatyczna pogoda. No i wróciło jeszcze kilka ptaków. E, zameldował się ten e, bocianek od Rysia Ryło. Tutaj drugi gołąbeczek z lewej strony. Ten murzynek już się wcześniej zameldował. Ten szkaplerzaczek siwy już był. Ten murzynek się zameldował wcześniej. To jest stary samiec, stary samiec. Blankop nie poleciał do góry, ten z zielonym znacznikiem. I to jest jedyny blankop, jaki mi został. A było ich, nie wiem, ze dwanaście. To jest stary samiec, stary samiec. Ten nie poleciał. Ten nie poleciał. Ten wrócił, szkaplerzak. Ten zmienniak po mojej zmienniaczej murzynku od Darka wrócił. Od Rysia Ryło siwy szkaplerzaczek wrócił.
Murzynek z seledynową obrączką wrócił. Ten nie poleciał, ten nie poleciał i ten murzynek z niebieskim znacznikiem wrócił. Czyli z tego feralnego lotu, bo ten siwek to tam praktycznie się nie zabrał do góry, bo on tu wcześniej wylądował, czyli tak, ten gołąb wrócił, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem tylko gołębi wróciło z tego lotu młodych. No i te trzy samce, czyli ten Warszkop, W czterdzieści Murzyn i A D dwadzieścia osiem. jedenaście gołębi, a ich tam było ze dwadzieścia pięć co najmniej. Muszę sprawdzić w rozpisce, ale blankopów nie mam w ogóle, czarnokrasych nie mam w ogóle, siwokrasych e, nie mam w ogóle. Siwego po parce od Olka Bełza, po tym samcu i samicy od Darka nie ma. Także totalnie wpierdal dostaliśmy. Totalnie. Nie wiem, co im odbiło, co je tam po prostu poniosło do góry, ale to był jakiś obłęd. No i tak to wygląda. Pusto w gołębniku. Pusto. Masakra. sto czterdzieści jeden w niedzielę rano wrócił siwokrasy i to chyba jest po lowelasie, muszę sprawdzić, bo one są bardzo podobne. Tutaj z dołu nie widzę, jakiego koloru ma znacznik, ale chyba srebrny. To sobie sprawdzę na rozpisce. No i ten gołąb wrócił i schodził dosyć fajnie z góry, spokojnie, bez pośpiechu. Także jest ok. Czyli dwanaście jeszcze brakuje. Czekamy, bo zaginiona była trzynastka. Także pomalutku się schodzą. Zobaczymy, co będzie. Pozdrawiam wszystkich kolegów i życzę miłego dnia. I słuchajcie, tak, nie wiem, siódma trzydzieści, ósma startujemy W G. Także na spokojnie, ja sobie tutaj poogarniam wszystko, zjem śniadanie, żeby to potem wam relacjonować na żywo. Także bądźcie w pogotowiu, dam was znać, o której ruszamy. Pogoda fajna, leciutki tylko wiaterek, taki naprawdę tam lepiej, że jest, niż miałoby go wcale nie być. Chmurki lekkie na bardzo wysokim pułapie. Także myślę, że pogoda jest idealna do lotu i powinno być wszystko w porządku.